Słowa najważniejsze. Ewangelia z komentarzem.
Jestem w porządku, jestem czysty, to nie mój problem. Tak chyba najczęściej do sprawy podchodzimy. To nie mój problem, że bliźni ma do mnie pretensje. Ja postąpiłem słusznie, więc nie mam za co przepraszać. A nawet jeśli niesłusznie, to tylko trochę. To on jest winny, bo on nie umie się pogodzić, nie potrafi wybaczać, tylko ciągle rozpowiada o swoich rzekomych krzywdach. A Jezus nie mówi: idź, pojednaj się z bratem, jeśli zawiniłeś, ale idź i pojednaj się, kiedy wiesz, że brat ma coś przeciw tobie. Czy czujesz się winny, czy nie? Ty pierwszy wyciągnij rękę do pojednania. Prawda, że to coś zupełnie innego? Myślę, że po dwóch tysiącach lat chrześcijaństwa to ciągle nowatorskie podejście, nie pozwalające na łatwe zaciemnianie prawdy, kto krzywdzi, a kto jest krzywdzony.